I wanna be where you are, wanna see where you are all the time. I am you, you are mine. I am home in your hands when you wake, when you're sad all the time. I am you, you are mine. You are mine. You are mine. You are mine. You are bad.
Cześć kochane, przepiękna, stuprocentowa bawełniana kurtka. E, kochany model taki cieniuteńki, e, idealny myślę, że na każdą pogodę. Zobaczcie, ona będzie e, zapinana, słuchajcie, na taki zamek przez całość, kieszenie po bokach, e, długość rękawa, możecie ją sobie wywinąć, odtoczyć i to, co jest ważne, e, kaptur. Zobaczcie, jak ona się pięknie prezentuje do jeansów, do t-shirta, do topa. Możecie ją również sobie nałożyć na kochane e, sukienkę, przerzucić. Genialny model. E, składowo też będzie bardzo fajnie, bo tutaj macie bawełenkę, więc wszystko naturalne. Wymiarowo, kochane, obwód w biuście mierzony na płasko sto dwadzieścia centymetrów, natomiast długość całkowita sześćdziesiąt pięć centymetrów. I zobaczcie te kolory. Ze mnie cegła, przepiękny kamel, butelka, czekolada, bordo, czarna. Cena kurteczki dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Kolejny post sprzedażowy to genialny sweterek w cenie czterdzieści dziewięć złotych. Model dobrze znany, klasyczny, krótki rękaw z pięknym takim tutaj tylko, e, przeszyciem na rękawie, e, dekolt serek, rozmiar uniwersalny, taki myślę, że większy, w biuście od stu na płasko do stu dwudziestu. Model genialny, pokażę Wam jeszcze z tyłu, jak się prezentuje. Taki luźny, uniwersalny, oversize'owy sweterek i przepiękna kolorystykę mamy z niego. Taki beżyk, fango, pomarańcza, fuksja, zieleń, malina, czerwień, bordo, czekolada, czarny. I cenę przypomnę jeszcze raz, czterdzieści dziewięć złotych. Kolejny post sprzedażowy, przepiękny sweterek, taki ażurkowy, dziergany, tak Wam pokażę, żebyście sobie tutaj popatrzyły, z taką piękną jakby, słuchajcie, broszką, taka ważka na sweterku, rozmiar uniwersalny, uciągający się w biuście do stu dwudziestu, trzy czwarte rękawka. Popatrzcie, jak on się pięknie prezentuje do jeansów. Będzie też bardzo ładnie wyglądał do krótkiej spódnicy, bo on jest, em, w ogóle krótszym modelem. E, przepiękna kolorystyka, ze mnie taka soczysta czerwień, przepiękna biel, beż, kamel, żółty, różowy, haber i zieleń. I kochane, cena dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Kolejny post sprzedażowy to przepiękna bawełniana sukienka większa, w biuście na płasko sto trzydzieści centymetrów. Model sztosowy, luźny, nieopinający. Ja go sobie tutaj, kochane, założyłam do paska. On posiada również kieszenie. Zobaczcie, rękaw jest taki troszeczkę dłuższy, spokojnie myślę, że do łokcia. Dekolt pięknie wykrojony, taka łódeczka. Zobaczcie, jak ona się pięknie z tyłu też prezentuje. Możecie ją sobie nosić na luźno lub do paseczka. Przepiękna kolorystyka, kochane. Fango, ze mnie czekoladka, piękny granat i czarna. Cena siedemdziesiąt dziewięć złotych. I ja sobie do niej założyłam, kochane, ten nasz naszyjnik z najnowszej dostawy. Przecudowny, to jest naturalny kamień. Pięknie się prezentuje na takim rzemyku. Tych naszyjników mamy sporo w różnych innych kolorkach, także piszcie, jakby się Wam spodobał. Cena naszyjnika pięćdziesiąt dziewięć złotych. Kolejny post sprzedażowy, zjeżdżają już do nas piękne nowości w takich, zobaczcie, bardziej jesiennych kolorach. Sztosowe koszule naszej włoskiej produkcji, składowo bawełenka, z takimi, zobaczcie, przepięknymi agrafeczkami. Takie emblematy, kwiatuszki, muszelki, ale słuchajcie, możecie je sobie odpiąć i wtedy zostają gładkie takie guziki. Koszula w długości rękawa standardowym, możecie ją sobie tutaj podwinąć. Pięknie się prezentuje, luźna, rozmiarowo myślę, że do elki spokojnie, piękny kołnierz. Z tyłu Wam pokażę, jak się pięknie ona prezentuje. Ja ją sobie założyłam do jeansów, możecie ją sobie wywinąć, ale ona też jest, słuchane, słuchajcie, kochane, taka dłuższa, więc możecie spokojnie ją sobie tutaj związać. Przepiękne kolory, ze mnie czarna, fango, czekolada i zobaczcie, jakie śliczne bordo. Cena koszul sto czterdzieści dziewięć złotych. Kolejny post sprzedażowy to genialny model t-shirta, tym razem produkcja turecka. E, świetna bawełna jakościowo, e, wydaje mi się, że tysiąc razy lepsza niż ta imitacja chińskiego odpowiednika, więc tutaj w stu procentach polecam ją. E, świetny model, model, który ma taki ściągacz, tutaj zobaczcie z przodu, e, tutaj na ty-, e, z tyłu jest tak wykończony mm, takim też ściągaczem, tył jest gładziutki, a z przodu macie tylko taki, zobaczcie, piękny print kwiata. Rękaw krótki, zobaczcie, ja ją mam też na sobie, ona się z tyłu i z przodu przepięknie komponuje, ja sobie ją założyłam do takich naszych hitowych, oczywiście też tej produkcji tureckiej, mm, dresiaków. Uwielbiam, e, ten model i zobaczcie teraz, e, kolory, jakie mamy. Biały, beżyk ze mnie, puder, cytryna, niebieski, mięta i czarny. I cena, słuchajcie, kochane, tego t-shirta sześćdziesiąt dziewięć złotych. Kolejny post sprzedażowy to przepiękna turecka bluzka, większa rozmiarowo. E, w pięknych, tutaj zobaczcie tylko, printach na przodzie, e, koszulki. Ściągacz, kochane, z takim złotym sznurkiem z przodu. Zobaczcie na rękawach taki ściągacz i tu na dole, kochane, też jest ściągacz. Bluzka jest dłuższa, zobaczcie, ja mam na sobie rozmiar S M i on w biuście ma, kochane, sto czterdzieści centymetrów. Natomiast drugi rozmiar mamy większy, L K X L K i tu, kochane, specjalnie dla pań, które mają większe biusty i prosiły nas o większe rozmiary, będzie sto pięćdziesiąt centymetrów. Bluzka jest naprawdę mega genialna, bawełna uciągająca się, przepiękna kolorystyka. Zobaczcie, ze mnie śmietana, piękny beż, czekolada, czarna, zobaczcie, jaka czarna jest piękna z tym złotym, haber, butelkowa zieleń i zobaczcie, jaka piękna fuksja. Cena tych bluzeczek to również sześćdziesiąt dziewięć złotych. Kolejny postsprzedażowy to jest przepiękna bluzka, e, tureckiej produkcji, rozmiarówka S M i ona ma w biuście, kochane, sto dwadzieścia centymetrów i L X L i ona ma w biuście sto trzydzieści centymetrów. Kolory przepiękne, taka nasza klasyka, przecudowna, delikatne, słuchajcie, tylko tutaj emblematy na przodzie, rękaw, powiedziałabym taki trzy czwarte. Zobaczcie, jak ona się pięknie prezentuje. Luźna bluzka tutaj z takimi rozcięciami, e, po bokach. Z tyłu oczywiście gładziutko, z przodu przepiękny dekolcik i te kolory. Śmietana ze mnie, zobaczcie, taki piękny beż, ciemny, czyli kamel, czekolada i czarny. I kochane, cena bluzki również sześćdziesiąt dziewięć złotych.